Następnym odcinku. Mój brat cioteczny dzisiaj wam przedstawi piosenkę, będzie rapował. Dobra, dawaj, bracie.
Słuchaj, ty, ja wchodzę, a ty wychodzić nie będę. Oni nie, ja wchodzę, ty wychodzić tak, nie może dziać się. Ty wchodzisz, moja twarz przybliża się do twojej. Wchodzę ja na schody, widzę ciebie smutną. Twoja twarz mnie rozwesela, kiedy tylko mówisz do mnie. Ale nie, no. No i mówisz tak słodko, że twoja twarz mnie rozwesela. Nie mogę poczuć tego, że ciebie kocham, a ty mnie.
Dodam ci rytm.
Nie, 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 nie. Cicho, cicho, mówię ja. Nie będę dzisiaj ja tobą latał. Mówię, wyprowadzę się. Nie ma sensu to. Wynoszę się. Rozstaję się i nigdy już nie wracam. Pa. No i tak się dzieje. Pa.
Jak widzicie, mój brat przedstawi wam dzisiaj ten film. Pa!